Warszawa wciąż zbiera śmiertelne zimowe żniwo. Konsekwencje niskich temperatur są nie tylko dolegliwe dla bezdomnych, ale i niebezpieczne. Okazuje się, że w jednej z altan na Żeraniu zmarło wskutek pożaru aż sześć osób. Warszawa nie była przygotowana na zimę? Dzisiaj w stronę służb media kierują liczne pytania, mające na celu ujawnić kulisy współpracy z osobami bezdomnymi. Ci niechętnie korzystają ze schronisk i wciąż próbują się schronić w altanach i ogródkach działkowych. Na Żeraniu dziś w nocy doszło do tragedii. Co się wydarzyło w altanie na Żeraniu? Warszawa miejscem tragedii w nocy z wtorku na środę doszło do pożaru w jednej z żerańskich altan. Na miejsce natychmiast przybyły służby. Płomienie były tak duże, że potrzebne było jedenaście zastępów straży pożarnej. Miejsce, zgodnie z ustaleniem Straży Miejskiej, jest jednym z najchętniej odwiedzanych przez bezdomnych. Zginęło sześć osób. W budynku na warszawskim Żeraniu, który spłonął, często przebywały osoby bezdomne. Za wcześnie mówić o przyczynach pożaru, ale jedną z analizowanych hipotez jest zaprószenie ognia, powiedziała w rozmowie z P A P Magdalena Bieniak z Komendy Stołecznej Policji. Gdy na miejsce przybyły odpowiednie służby, budynek był już w zgliszczach. Gdy strażacy przyjechali na miejsce, niewielki drewniany budynek był już całkowicie objęty ogniem, powiedział Paweł Frontczak, rzecznik prasowy Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej. Skala strat, a przede wszystkim śmierć sześciorga ludzi sprawiły, że strażacy znów apelują do Polaków, aby ci pilniej obchodzili się z ogniem. To najtragiczniejszy pożar w okresie świątecznym od lat. W ostatnich trzech dniach doszło do tysiąc trzydzieści cztery pożarów, w których zginęło łącznie osiemnaście osób, dodał po chwili rzecznik prasowy K G P S P.
Zgodnie z ustaleniami mediów, na miejscu zakończono działania prokuratury. Teraz oczekują na przekazanie dokumentów biegłego z zakresu pożarnictwa. Osobom, które zginęły w pożarze, nie udało się ustalić tożsamości. Bezdomni w Warszawie wciąż chętnie korzystają z altan i ogródków działkowych, gdzie próbują się ochronić przed chłodem. Pomimo apelu władz i działań Straży Miejskiej, osoby te wciąż boją się korzystać ze schroniska.